No i jesteśmy. Stanowisko numer trzydzieści dwa. Method Feeder Polska Masters, dzień pierwszy.
Chciałbym Wam też wszystkim tutaj podziękować za przybycie. E, chciałem również, żeby ta impreza zapadła Wam jak najlepiej w pamięć, żebyście mieli same miłe wspomnienia. Życzę Wam e, udanej rywalizacji, e, ciekawych połowów, jak e, najgrubszych okazów i żebyście się po prostu dobrze bawili.
Co się wydarzy, co woda da? Tego ja nie wiem. Wiem, co mam rozrobione, wiem, jaki mam apetyt na łowienie, ale co z tego? Czapka biała jest, która będzie mnie dzisiaj chroniła. Dostałam czapeczkę, dziękuję. Yy... I cóż, łowimy. Co będzie? Nie wiem. Pokażę Wam, jak się tutaj rozrobiłam. Rywalizacja jest duża i presja też. Ale co tam? Bierzemy. Pelecik gruby. Tu mam pelet jedenaście milimetrów. Zobaczymy, czy on pozwoli grubszą rybę znęcić. Kukurydza, ciemna zanęta, domoczona. To jest methodmania zielona pomieszana z metodmanią yy, czarną, czyli seria O'FISH Marine i O'FISH yy, Green. Tutaj mamy pelet dwumilimetrowy i tutaj od Feederbaita pelet ciemny. Także taka mieszanka, takie zanęty, tak gdzieś startuje. Obok tutaj woda, czyli żeby sobie wyważyć waftersy. Tu przynęty, butelki wody, trzy wędki, także na luzie. trzy trzydzieści do bombki, trzy sześćdziesiąt, trzy dziewięćdziesiąt na dystans. Tak się prezentuje woda, jest bardzo duże słońce. Ryba się spławia, chociaż nie tak mocno się spławia, jak, jak ma tutaj w zwyczaju. Obok mnie bardzo dobrzy zawodnicy. Także naprawdę jest, jest tutaj dzisiaj do zrobienia dużo pracy, żeby, żeby ten sektor yy, dobrze, dobrze zamknąć albo dobrze tutaj połowić w nim. No. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będę siedziała i się opalała, tylko że będę łowiła. Yy, przyznam Wam, że trochę już tych zawodów zjeździłam i też ten sezon mój yy, obecny <laughs> nie jest jakiś spektakularny, więc nie nastawiam się mocno. Po prostu chciałabym połowić i dobrze się bawić. Zapraszam Was na relację, zapraszam Was na ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się on spodoba. Yy, I cóż, wędkarska piątka, łowimy.
Idziemy do Bartka trochę. Patrzcie, jakie polosował. Piękne stanowisko.
Najwygodniejsze miejsce na całym łowisku.
No.
Chociaż tyle dobrze. Że jak nie będą brały, to wygodnie mi się posiedzi. Bo ryby nie wiem jak będą. Ale jak rzuciłem, jak rzuciłem koszyk, to trzy do góry karpie od razu wyskoczyły.
Na co łowić będziesz?
Na co będę łowić?
No.
Tutaj masz, zobacz. To jest methodmania, ale dodałem jeszcze trochę czarnego peletu. Też jest methodmania zielona. Tu masz methodmanię Sweeta. No i tu mam miks peletów, ósemek i szóstek. Znaczy to, te jasne to są ósemki, te ciemne to są szóstki. No i kukurydza, nie? Ale ogólnie wolałbym, żeby ryby brały na metodę. Połowiłbym sobie na metodę, po prostu nie chce mi się łowić na ciężarek, na bombkę. No i też mi się wydaje, że tutaj raczej te ryby stoją tam na środku i tam właśnie będę zamierzał łowić na dystansie. No i zobaczymy. No jak będą, to nie będę nic zmieniał. Chciałbym sobie na metodę połowić. No.
Jakieś wędki przygotowałeś specjalne, czy po prostu te, co masz zawsze?
Nie, znaczy akurat na te wędki rzadko łowię, ja właśnie biorę zazwyczaj na zawody, jak trzeba łowić, to od pięćdziesiątego metra w górę i tutaj mam duale suwy trzy sześćdziesiąt. Nie, mam dwa takie i jeszcze mam jednego trzy trzydzieści na krótszy dystans. Znaczy dwa mam trzy trzydzieści, ale w sumie tylko jednego rozłożyłem na razie.
Powodzonka.
No, ja również tobie życzę, życzę powodzenia. Czarna fajniejsza chyba, co?
Mhm.
Czy nie? Czy biała?
Obie fajne. Moi drodzy, słuchajcie, to co się tu dzieje, to jest jakiś Meksyk. No generalnie trzeba łowić bardzo szybko, bardzo sprawnie. Trzeba być maszyną do łowienia ryb, żeby, żeby mieć tutaj szansę na cokolwiek wyżej niż pierwsza dwudziestka. Losuję mocny sektor, ale to już wiecie. Nie mam czasu nagrać nawet. Nie mogę się przebić przez karasie. Mam może ze dwie, ze trzy większe ryby. Takie czwórki, piątki, ale masa drobnego karasia i ten karaś po prostu nie dopuszcza. I, i staram się to omijać. Jakieś tutaj swoje typy mam. Yy. I karasie zrywają wędki z podpórek, także trzeba być czujnym bardzo. Postaram się nagrać jakieś hole, zobaczycie, jak trzeba holować i, Jak trzeba się tutaj uwijać, żeby rzeczywiście te ryby podbierać, żeby one się nie spinały i żeby miały jak najmniej szans na, na ucieczkę. Też łowię w takim miejscu, gdzie tutaj mam taki, takie wypłycenie, taką górkę i po prostu nie mogę ryby scholowywać bardzo blisko, bo wtedy ona ociera o dno i, i wtedy je tracę. Także muszę tutaj bardzo uważać, ten podbierak daleko wysuwać. No i co, zapraszam <laughs> na chwilę na moim stanowisku. Będzie mi bardzo trudno nagrywać z pozycji zawodnika na tych zawodach tu na Maślance, bo trzeba być całkowicie cały czas skupionym. Tutaj nie ma miejsca na, na rozproszanie się i na ustawianie kamery i no po prostu nie ma, nie ma na to szans, nie ma na to miejsca. Nęcę sobie peletem grubym. Staram się tutaj tą rybę jakoś nakierunkowywać. Teraz miałam przed chwilą właśnie fajnego karpika, już takiego konkretniejszego. I takie ryby chciałabym łowić regularnie. Czy mi na to pozwolą? Nie wiem. No zobaczymy. Będziemy walczyć. Tanio skóry nie sprzedamy, ale też trzeba się liczyć z tym, że woda jest obsadzona takimi zawodnikami, którzy tutaj naprawdę no, robią, rozbijają bank. Rzut oddany. Taki rzut, który robi dużo szumu. Czasami tutaj kładę tak specjalnie podajnik, żeby tego szumu troszeczkę tutaj porobić. Jest to woda, w której mam wrażenie, że jest więcej ryb jak wody. <laughs> No i dzięki temu właśnie są, są takie wyniki. Czy to dobrze, czy źle, już pozostawiam waszej ocenie, natomiast no, na takiej wodzie rozgrywane są teraz w tym roku Mastersy. Pokażę wam trochę akcji. To jest jakiś brzdąc, ale wariuje fest.
Mamy tutaj osoby, która jest naprawdę zadowolona i liczy na to, że tam śledzicie Anię. Nie wiem, może nie będę podchodził. sto trzydzieści osób obserwuje, ja powiem Ani, o, ma już coś może mieć. dwadzieścia trzydzieści jeden Zbigniew Kaczmarek.
Jest, udało się.
Więc jak nic nie pomyliłem, to jak u ciebie?
Mamy go. Patrzcie, jaka ryba. Super.
Są ryby?
Dobra, moi drodzy, może coś, coś pogadam. Przemieniłam się na, na bliższy dystans. Rzucam sobie z bombki. Z bomby próbuję coś. O! No właśnie, i są takie nie, niekontrolowane odjazdy. I, i rzeczywiście tutaj sobie pilnuję strzelania. I zobaczcie, fajnie to gra. Może nie stracę tej ryby, ale jest niesforna. Jest bardzo, bardzo niesforna. Przyjemnie się tu łowi. Mimo że nie łowię na jedynkę sektorową, to, to cały czas łowię jakieś ryby. I nie siedzę i się nie patrzę przed siebie, nie opalam się, nie odliczam minut do końca zawodów. To jest bardzo komfortowe łowienie. A jaki będzie końcowy wynik, zobaczymy. On teraz tu idzie do mnie, do brzegu. Mam nadzieję, że uda mi się go grzecznie wyjąć. O, widzicie, taki brzdąc, ale, ale zawsze to jedna więcej, nie? Jeszcze nie gotowy. Jest, sam wpłynął. Kukurycka. Także zobaczcie. Na włos daję trzy ziarna. O, tu pszczoła koło mnie fruwa. Muszę uważać, żeby nie, nie urządliła. Uciekaj, młoda. I rzucam sobie na bliski dystans.
No. Także dzisiaj bombka wróciła do łask. Zobaczymy, co dalej się będzie działo. Także trochę tych karpików mam. Cieszę się, że nie siedzę i się nie, nie lampię w wodę, tylko jednak, jednak coś łowię. I to jest, tak jak powiedziałam, taki komfort. Jeździmy, płacimy za te zawody, kupujemy yy, pelety, zanęty, wrzucamy to do tej wody. No chcemy coś z tego mieć, chcemy trochę poholować te ryby i, i dzisiaj sprawdza się, słuchajcie, wariant na, na grubo. Na grubo, bez kompromisów. Zobaczcie to ziarno. Także taki też kombo i kuku. Tutaj do połowy zawodów sprawdzał się O'FISH Green pomieszany z O'Fishem Marine, czyli ciemna mieszanka z peletem dwumilimetrowym feederbait. Taka mieszanka mi się, mi się sprawdziła. I co chcę Wam jeszcze powiedzieć, to łowię na zawodach na żyłkę fluo. Uważam, że nie straszy ona ryb, nie płoszy w żaden sposób. Nie ma to żadnego wpływu, a mi pozwala bardzo dobrze widzieć, gdzie jest ryba. Żyłka się odznacza na, nad lustrem wody. Jest to żyłka spinningowa, taka jakby gumowa, ale bardzo fajnie mi się sprawdza i mogę ją Wam z czystym sumieniem polecić. Także taka polecajka leci, żyłka Fil Fishing, będziecie mieli w opisie link do tej żyłki. Ja używam grubości zero dwadzieścia trzy i uważam, że jest idealna pod metodę, jeżeli chodzi o tą grubość. Dobra, musimy podebrać rybę, bo znowu z metody przeskoczyłam. I mamy łobuza. Ach, jest nasz. Trochę go trzeba było poszukiwać.
No i zobaczcie, i łowimy dalej. Wszystko widzę, widzę, czy żyłka jest zaplątana, czy nie jest zaplątana. Co się dzieje z żyłką. Bardzo, bardzo wygodne, wygodna metoda,
Halo?
żeby sobie łowić. Zakładam dumbla i nabijam moją mieszanką. Ukrywam przynętę, zawsze tak robię. Uważam, że ta przynęta podczas upadania podajnika na dno i uderzenia o taflę wody powinna być troszeczkę zabezpieczona. Taki podajnik.
No, oglądacie ten relację na żywo, czy nie? No bo tam Agata mówi na, na, na live, że ma źle wpisanego jakiegoś zawodnika ze stanowiskiem i to poszło, wiesz, na live. No, że jest w, w, w listę źle wpisany zawodnik i, i to poszło na, na, na żywo na live. No.
I odpalamy stop. O, patrzcie, mamy. No to hamujemy.
Zdjęcie chcesz?
No dawaj wtedy zdjęcie.
Dawaj, oczywiście, pamiątka.
No to proszę.
Prawie trzydzieści sześć, niecałe.
Oho, tutaj.
O, dziękuję.
No tam więcej, więcej.
Tak, bo to te pierwsze, te największe, co tak cieszyły, Aniu.
Tak? Wzięła?
Tak.
Ile?
O pół kilo. Kilo.
Kurde.
No można się rozczarować, ja się rozczarowałem.
Pięknie, bardzo fajny dzień, podobało mi się.
Nie na początku, później średnio.
Tak mogę łowić. Puszczamy ryby, niech płyną. Masz Ania, Ania, Ania.
Mhm, czekaj, czekaj. Czekaj, nie widzę. A tu. Hmm.
Dobra, zobaczymy. Nie no, bo to ma dwadzieścia ponad kilo.
Dałam
Co, jak na razie wygrywa? Tak. No, mówiłem.